Cześć Wam! Z tej strony Dorota z bloga Kropla Arganu. Znajdujemy się w tej chwili pod Alhambrą i zaraz będziemy na nią wchodzić. Dlaczego? Nagrywam tu wideo w ramach mojej nominacji do Liebster Blog Award. I jest to moja druga nominacja do 11 pytań. Na pierwszą nominację odpowiadałam już na blogu pisemnie, a na tą nominację postanowiłam, że odpowiem ustnie. Dostałam ją od Doroty Dee z bloga Niepoprawne Zapiski Dee. Dzięki Dee bardzo za nominację. Za chwilę usłyszysz odpowiedzi na Twoje pytania. No więc będzie to świetne ćwiczenie na odporność, co inni o Tobie myślą, ponieważ co roku do Granady przyjeżdża coraz więcej Polaków o każdej porze roku. Niewykluczone, że jacyś w tej chwili tu się kręcą wokoło i być może ktoś zrozumie, o czym ja tutaj nawijam. Dee, Twoje pytania są bardzo różne. Napisałam je sobie na kartce, żeby nic nie pokićkać i będę je z niej czytać. Pytania dotyczą spraw takich kompletnie zwykłych, codziennych oraz również spraw bardzo poważnych. Będziemy się między innymi cofać w czasie, te i we w te. Więc być może odpowiadając na te pytania wyjdę bardzo niespójnie. Raz będę miała wizerunek jak na przykład chujowej pani domu, która udaje, żeby być perfekcyjna, albo bardzo aktywnej i ostrej aktywistki. No więc zobaczymy. Jestem jeszcze na dole, odpowiem na Twoje pierwsze pytanie. Czy masz swoje miejsce na ziemi? Pytanie w sam raz dla emigrantki. Co to znaczy miejsce na ziemi? Jest to miejsce, gdzie dobrze się czujesz, miejsce, gdzie mieszka Twoja rodzina, gdzie jesteś zadowolona. No więc ja kiedyś myślałam, że Hiszpania będzie takim miejscem na ziemi, no i proszę bardzo, oto jest. No więc trudno mi powiedzieć, czy to moje miejsce jest tym miejscem na ziemi, bo jeszcze wszystkich fajnych miejsc, w których chciałabym zamieszkać na świecie, nie widziałam i wszystko jest przede mną, ale na pewno takim moim miejscem na ziemi będzie miejsce, w którym no, oczywiście będę mieszkać z moją rodziną, najbliższymi, których bardzo lubię i będę spełniona we wszystkich dziedzinach życia. No więc następne pytania będę odpowiadać idąc na Alhambrę. Na razie. Dobra, właśnie wchodzę na Alhambrę i będę tak sobie iść i do Was gadać. Teraz odpowiem na drugie pytanie. Już zaglądam do ściągi.
Gdybyś mogła cofnąć się w czasie, to co byś zmieniła? Bardzo podobne pytanie już dostałam w pierwszej nominacji, więc odpowiedź na nie będzie troszeczkę inna, ale również prawdziwa. Gdybym mogła cofnąć się w czasie, to na pewno założyłabym wtedy mojego bloga już wyprowadzając się do Hiszpanii albo podczas mojego pierwszego wyjazdu do Maroka. Miałabym tematy od razu i jestem bardzo ciekawa, jakby taki blog wyglądał, ponieważ w tamtych czasach blogosfera była trochę inna. Ja na pewno zupełnie inaczej pisałam, inne miałam umiejętności blogowe, więc jestem ciekawa, jakby to wszystko wyglądało. Jak wiecie, mój blog teraz skończył roczek, więc gdyby wtedy założyłam bloga, no to ile mógłby mieć? 8? 10 lat? Wow! Jak słychać było w odpowiedzi na poprzednie pytanie, trochę się zdyszałam, ponieważ idę do góry, ale nie martwcie się, kondycję mam, tylko chodzi, że gadanie i wchodzenie tak wpływa na oddychanie. Jest to świetna okazja, aby odpowiedzieć na Dee, na Twoje trzecie pytanie. Jaki jest Twój ulubiony sposób spędzania czasu? Mój ulubiony sposób spędzania czasu to są spacery takie jak te. No i ostatnio właściwie każdego wieczora jest to siłownia, dlatego po prostu jest dobry moment na odpowiedzenie na to pytanie. Chodzimy tam bardzo często i im bardziej jestem wykończona jak koń po westernie, tym lepiej. Średniowiecze czy XX wiek? Gdzie czułabyś się lepiej? Jeżeli chodzi o życie, to zdecydowanie XX wiek, ale lata 60., 70., czasy naszych rodziców, ponieważ był to okres, kiedy ludziom, no zwykłym ludziom, nie ukrywajmy tego, żyło się najlepiej, mieli najwięcej zasobów do życia, mogli się najbardziej realizować i w sumie dotyczy to Europy, nieważne jaki był ustrój, w Hiszpanii był inny, w Polsce był inny, a sytuacja pokolenia rodziców była bardzo podobna. Była wtedy jedna możliwa droga kariery, ale pewna, sprawdzona i to zdecydowanie ułatwiało komfort życia, ludzie mieli mniej problemów i jeżeli miałam wybierać inny okres, to byłby zdecydowanie ten. Jeżeli chodzi o średniowiecze, no to do życia chyba jednak nie, ponieważ nie było wtedy tych fajnych gadżetów i wszystkich środków ułatwiających nam życie, no i przede wszystkim dlatego, że palono czarownice. Jednak z ciekawości mogłabym się cofnąć do średniowiecza Na rok, a konkretnie na jego końcówkę, mianowicie 1490, 1491, kiedy to Alhambra została przejęta przez królów katolickich z rąk Maurów i to wszystko się zmieniło. Maurowie opuścili Półwysep Iberyjski. Po prostu chciałabym zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, zobaczyć te postacie historyczne, dowiedzieć się, czy ostatnie łzy Maura w miejscu zwanym Suspiro de Moro to prawda. Chętnie bym się wybrała za tymi wszystkimi, którzy z Alhambry się wynieśli, żeby się o tym przekonać. Jedyny problem było to, że nie umiem jeździć konno, żeby to wszystko nadrobić, ale pewnie w tamtych czasach bym się nauczyła, ponieważ teraz wybranie się stąd w góry, gdzie Maurowie z Alhambry się osiedli, to jest dosłownie 30 minut samochodem, może nawet szybciej, a do Cieśniny Gibraltarskiej, żeby przepłynąć do Maroka, to samochodem jest 3 godziny, a oni wszyscy musieli tą podróż odbyć kilka miesięcy dosłownie. Ale byłoby to bardzo ciekawe doświadczenie związane dosłownie z tym miejscem, więc po prostu wehikuł czasu i pstrykam go, cofam o 500 ileś tam lat i jestem dokładnie tutaj, kiedy... Dwa kolejne szybkie pytania. Co odnajdujesz podczas obcowania z naturą? Wbrew pozorom nie odnajduję spokoju, ponieważ nie potrafię wyłączyć myślenia, ciągle mam głos wewnętrzny i bardzo dużo dzieje się na co dzień w mojej głowie, nawet jak jest cisza. Ale za to odnajduję bardzo wiele wspaniałych widoków i obiektów do fotografowania. Pytanie numer 6. Góry czy morze? Co wolisz? Ponieważ jestem z nadmorza w Polsce, no to zdecydowanie wolę góry, mają w sobie coś majestatycznego, cudownego. Uwielbiam się wspinać po górach i jak ciągle podkreślam, tutaj w Hiszpanii mam jedno i drugie, góry i morze. Streszczam się z odpowiedzią na to pytanie, ponieważ zmierza na mnie wycieczka i zaraz narobi hałasu. Czy jesteś przesądna? Jeśli tak, to w jakie przesądy najbardziej wierzysz? Nie wierzę w żadne przesądy, ponieważ jeżeli coś ma się wydarzyć dobrego czy złego, to po prostu się zdarza, niezależnie jaki to dzień oraz jaki symptom się pojawi. Uważam, że na przesądach bardzo cierpią czarne koty, ponieważ tutaj w Hiszpanii bardzo trudno jest im znaleźć dom do adopcji właśnie przez przesądy i uprzedzenia.
Czy jest coś, co należałoby zmienić na świecie tak od zaraz? Oczywiście i powiem wprost, jest to sprawa kasy, aby całe bogactwo, jakie świat posiada, bo obecnie posiada jego bardzo dużo, zostało podzielone pomiędzy ludzi na całym świecie, że nie może być też coś takiego, że jeden kraj silniejszy wyzyskuje, eksploatuje słabszych, a potem im rzuca tylko ochłapy w postaci działalności charytatywnej i filantropii. Wiem, że jak mówisz o takich rzeczach, to jako bloger nie jesteś odbierany jako cool, ale ja nie jestem osobą cool i być nie zamierzam, więc mówię po prostu bez ogórek o tym wprost. Pieniądze powinny tak być rozdysponowane, żeby trafiły do zwykłych ludzi, zasiliły ich portfele, a nie portfele wielkich korporacji i od tego przede wszystkim trzeba zacząć, zmieniając cały system bankowy, podatkowy, żeby świat służył ludziom, ponieważ zasoby ziemi są nieograniczone i są w stanie zaspokoić potrzeby i wyżywić nas wszystkich. Ulubiona potrawa. Czy jestem łakomczuchem? Uwielbiam marokański naleśnik brir. Smażony na jednej stronie, wykonany z semoliny i polany miodem, jest po prostu pycha. A jeżeli chodzi o polską kuchnię, to nie będę oryginalna. Uwielbiam nasz barszcz z uszkami. Uszka muszą być z kapustą, grzybami i cebulą i niedługo będę musiała taki przygotować, ponieważ zbliżają się święta. Teraz ostatnie pytanie, bardzo niewinne. Czy masz zwierzątko? No więc mam kota, mam 5-letnią ponad kotkę Charlotte. Jej historię, jak ona się u nas znalazła, na pewno opiszę na blogu. Jestem absolutną kociarą i zawsze miałam koty jako dziecko u nas w ogródku. Od początku, jak przyjechałam do Hiszpanii, miałam koty. Miałam wcześniej rudego kota, który niestety zginął, ale wytrzymałam tylko miesiąc bez kota, bo od razu znalazłam na ulicy naszą Charlotte, która miała niecały miesiąc, była mała, wychudzona i właśnie my zapewniliśmy jej dom, w której jest z nami szczęśliwa. Teraz będzie najtrudniejszy moment nominacji. Nominacja kolejnych blogerów. Dlaczego najtrudniejszy? Ponieważ nie wiem, czy osoba, którą chcę nominować, już o nominację dostała. Oczywiście sprawdziłam ich blogi, aby się upewnić. Nie wiem, co osoba o tej akcji myśli. Nie wiem, czy ona w ogóle w to się bawi i jak zareaguje, ale dobra. No więc podaję listę nominowanych osób. Są to 4 dziewczyny. Monika z bloga Mama Notuje, Justyna z bloga Justyna en Barcelona, Dominika z bloga Lemes Sos oraz Kasia z bloga Lufcik Blog. A uwaga, a teraz wasze pytania. 1.
Jest to pytanie numer 1, jest to pytanie, jakie ja chciałabym otrzymać, nikt mi nie zadał, więc w zamian daję je Wam. 1. Jaką supermoc chciałabyś mieć i w jakim celu nie zawahałabyś się jej użyć? Pytanie numer 2. Wyciągnij z siebie jakiś swój choćby niewielki talent. Jaki masz ten talent? <clears throat> 3. Jaka jest misja i wizja Twojego bloga? 4. Opowiedz o jakimś swoim, choćby najmniejszym sukcesie. 5. Za czym tęsknisz, mieszkając w swoim kraju za granicą? 6. Co myślisz o modnym ostatnio rozwoju osobistym? Czy on pomaga nam, czy raczej jest to nabijanie w bambuko? 7. Czy jest osoba, jaką podziwiasz? 8. Czy jako nastolatka miałaś kalendarz szalonego małolata? 9. Gdy planujesz wyjazd na wakacje, na urlop, to na co zwracasz uwagę w pierwszej kolejności? 10. Twoje największe marzenie teraz i 10 lat temu. Czy coś się w nim zmieniło? I ostatnie pytanie 11. Gdzie spędzisz tegoroczne święta Bożego Narodzenia? Natomiast Ty chcesz mnie się zapytać, dlaczego tak nagle zwinęłam się z Alhambry. Powód normalny, problemy techniczne z moim smartfonem. Teraz wiem, że jak chcę nagrywać w plenerze, no to muszę ze sobą zabrać jednocześnie smartfona i lustrzankę, by mieć coś w zapasie, jak jedno mi padnie. No więc dziewczyny, czekam na Wasze odpowiedzi. Zresztą nie wiem, jak zareagujecie. Zrobicie na pewno, jak uważacie i macie do tego całkowite prawo, aczkolwiek jeżeli któraś z Was odpowie na pytania, to poproszę o linka. Tymczasem pozdrawiam tych wszystkich Polaków, którzy tego dnia, gdy to nagrywałam, kręcili się pod Alhambrą, konkretnie 11 grudnia 2015 roku. Pozdrawiam, na razie, pa pa.